Cześć! Prezentujemy dwupokojowe mieszkanie do wynajęcia zlokalizowane w Krakowie przy ulicy Bunscha. Nieruchomość dostępna będzie od 1 sierpnia. Na wynajem minimum 12 miesięcy. Do dyspozycji mamy aneks kuchenny połączony z niedużym salonem. Dodatkowo udało się wygospodarować miejsce na biurko do pracy. Przestronna sypialnia z wyjściem na nieduży balkon. Dodatkowo w sypialni znajduje się też biurko, jak i również duża szafa na ubrania. Przedpokój, w którym znajdziemy szafkę na buty oraz wieszak na ubrania. W łazience do dyspozycji mamy umywalkę, toaletę, bidet, wannę z prysznicem oraz pralkę. Zapraszamy do wynajęcia mieszkania.